Cześć wszystkim! Mam dla Was rewelacyjną wiadomość, która może zmienić Wasz budżet. Wiecie, że ZUS rozdaje aż 7500 zł? Tak, dobrze słyszycie, 7500 zł dodatkowego wsparcia, które może trafić prosto do Waszej kieszeni i to bez długiego oczekiwania. Brzmi jak marzenie? To zostańcie ze mną, bo w tym filmie wyjaśnię Wam krok po kroku, kto może skorzystać, jak sprawdzić, czy Wasz rok urodzenia się kwalifikuje i jak zdobyć te pieniądze. A do tego zdradzę Wam sekret, jak uniknąć błędów, które mogą Was kosztować te szanse. Wiem, że tematy związane z emeryturami i dodatkami mogą wydawać się zawiłe, ale spokojnie rozłożę wszystko na czynniki pierwsze, tak żeby każdy mógł to zrozumieć. Nie musicie wertować skomplikowanych przepisów, bo ja już to za Was zrobiłem. Jedyne, co musicie zrobić, to posłuchać, a dowiecie się, czy te 7500 zł należy się właśnie Wam. Gotowi? No to zaczynajmy. ZUS przygotował specjalny program, w ramach którego osoby spełniające określone warunki wiekowe mogą otrzymać aż 7500 zł. To nie jest loteria, nie ma tu żadnych haczyków, to realne wsparcie dla seniorów, które naprawdę można dostać. Wystarczy znać swój rok urodzenia i kilka prostych zasad, które zaraz Wam wyjaśnię. Powiem też, jak uniknąć pułapek, przez które niektórzy tracą szansę na te pieniądze. To bardzo ważne, bo każdy grosz się liczy, prawda? Jeśli chcecie wiedzieć, czy te 7500 zł jest dla Was, zostańcie do końca filmu, obiecuję, że po jego obejrzeniu będziecie dokładnie wiedzieć, co robić, żeby nie przegapić tej okazji. A przy okazji, jeśli takie informacje są dla Was przydatne, zostawcie łapkę w górę pod filmem. To dla mnie ogromna motywacja, żeby dalej przygotowywać dla Was takie materiały. I koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych tematów. Dobra, przejdźmy do konkretów. Pewnie zastanawiacie się, czy ja się na to łapię? Już odpowiadam. Ten dodatek w wysokości 7500 zł to prawdziwe pieniądze, przygotowane z myślą o osobach w określonym wieku. Dlaczego ZUS wprowadził ten program? Powód jest prosty, życie na emeryturze bywa trudne, szczególnie gdy ceny w sklepach rosną jak szalone. Rachunki, leki, codzienne wydatki, to wszystko kosztuje. Dlatego ZUS chce ulżyć seniorom, oferując im dodatkowe wsparcie. Wyobraźcie sobie, co można zrobić z 7500 zł. Opłacić rachunki na kilka miesięcy, spełnić małe marzenie, jak wyjazd na wczasy, a może odłożyć na przyszłość? To kwota, która naprawdę może zmienić wasz domowy budżet. No to komu przysługuje ten dodatek? Słuchajcie uważnie, bo to może być dla was świetna wiadomość. Pieniądze są dla osób, które osiągnęły odpowiedni wiek i spełniają kilka prostych warunków. Nie trzeba zapisywać się na żadne listy ani brać udziału w losowaniach, wystarczy sprawdzić swój rok urodzenia. ZUS opiera się na konkretnych rocznikach, a ja zaraz wyjaśnię, jak to działa.
Jeśli wasz rok urodzenia znajduje się na liście, to już połowa sukcesu. Druga połowa to kilka formalności, ale nie martwcie się, wszystko wam wytłumaczę, żeby było jasne i proste. Gdzie znaleźć listę roczników? Takie informacje są dostępne w oficjalnych komunikatach ZUS, ale wiem, że czasem trudno je zrozumieć. Dlatego uprościłem to dla was i powiem dokładnie, kto ma największe szanse. Nawet jeśli myślicie, to pewnie nie dla mnie, zawsze coś przeoczę, nie poddawajcie się. Wypłaty są zaplanowane na kilka miesięcy, więc macie czas, by działać. To nie jest skomplikowane, a nagroda jest ogromna, 7500 zł. Chcę wam coś powiedzieć od serca. Wiem, że oglądacie moje filmy, bo szukacie sprawdzonych informacji, a nie plotek czy fake newsów. Dlatego każdy szczegół, o którym mówię, jest dokładnie zweryfikowany. Tak samo jest z tym dodatkiem, możecie mi zaufać, że to 100% prawdy. Jak wygląda proces? To proste. Nie trzeba stać w kolejkach w ZUS i E. Są trzy sposoby: osobiście w oddziale, telefonicznie lub przez internet. Opcja online jest teraz naprawdę łatwa, wystarczy profil zaufany i kilka kliknięć. A wiecie, ile osób w ogóle wie o tym dodatku? Zaskakująco mało. Dlatego proszę, jeśli znacie kogoś, kto mógłby się zakwalifikować, podzielcie się tym filmem. To nic nie kosztuje, a możecie komuś bardzo pomóc. Wracając do procedury. Najpierw sprawdźcie, czy wasz rocznik jest na liście. Jeśli tak, czas złożyć wniosek. Możecie pobrać go ze strony ZUS albo wziąć w placówce. Wypełnienie to kilka minut, potrzebujecie tylko podstawowych danych, powszechny elektroniczny system ewidencji ludności, dane osobowe i numer konta. Żadnych świadectw pracy czy innych skomplikowanych dokumentów. ZUS naprawdę ułatwił ten proces. Kiedy można spodziewać się pieniędzy? W większości przypadków przelew przychodzi w ciągu kilku tygodni od złożenia wniosku. Czasem szybciej, czasem trochę wolniej, ale to nie jest odległa perspektywa. Wyobraźcie sobie ten moment, gdy na waszym koncie ląduje 7500 zł. Co wtedy zrobicie? Może kupicie coś, o czym zawsze marzyliście? A może odetchnięcie z ulgą, mając finansową poduszkę? Moja rada, nie odkładajcie tego na później. Wiem, jak to jest, zrobię to jutro, a potem mija tydzień i okazuje się, że termin minął. Szkoda by było przegapić taką szansę, prawda? Dlatego zaraz po obejrzeniu filmu sprawdźcie swój rocznik i złóżcie wniosek. To tylko kilka minut, a zyskujecie 7500 zł. Jeśli film wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, to dla mnie sygnał, że warto nagrywać kolejne materiały. Mam już w planach nowe tematy, które mogą wam przynieść realne korzyści. Wiecie, dlaczego to robię? Bo wiem, jak trudno czasem odnaleźć się w gąszczu przepisów. Słyszycie, to za trudne, nie da się.
A ja wam mówię, da się. Trzeba tylko wiedzieć jak, a ja wam to pokazuję. Jeszcze raz, jeśli wasz rocznik się kwalifikuje, nie czekajcie. To nie pożyczka, nie kredyt, to pieniądze, które wam się należą. Macie pytania? Piszcie w komentarzach, odpowiadam na wszystko. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i działajcie, 7500 zł czeka. Trzymam za was kciuki i do zobaczenia w kolejnym filmie.